Wyjątkowość tego albumu polega na tym przede wszystkim, że jest to obszerny, ponad 300 zdjęciowy zbiór, który pokazuje losy jednego człowieka. Człowieka związanego z Legionowem, Tadeusza Szklarka, postaci znanej starszym mieszkańcom naszego miasta. Był to mieszkaniec przede wszystkim Bukowca, mieszkał przy ulicy Daliowej, służył w drugim batalionie mostów kolejowych, a więc w legionowskiej jednostce. I z tą jednostką w 1939 roku we wrześniu trafił na front. Początkowo służył w 14. Kompanii Mostów Kolejowych, następnie trafił na Litwę, później był na Litwie internowany, trafił do obozów w Związku Radzieckim i poprzez te obozy, poprzez Bliski Wschód wraz z drugim korpusem jako saper walczył pod Monte Cassino, był saperem 5. Batalionu Saperów, wykonał dziesiątki zdjęć obrazujących cały jego szlak bojowy. I te zdjęcia są może o tyle ważne i cenne, ponieważ pokazują różne etapy wojny. Mogą być użyte czy wykorzystane w różnych publikacjach dotyczących różnych frontów, również bitwy pod Monte Cassino, jak również bardzo są ciekawe, obyczajowe zdjęcia pokazujące życie takie trochę codzienne drugiego korpusu właśnie na Bliskim Wschodzie. I chciałbym powiedzieć, że ten zbiór jest szczególny, ponieważ pan Szklarek przekazał nam już sporo pamiątek, jest takim naszym darczyńcą naszego muzeum od wielu lat, ale ten zbiór jest wyjątkowy właśnie z tego względu, że obejmuje ponad 300 zdjęć, oryginalnych zdjęć. Są również do tego zbioru negatywy, więc nie ma tutaj żadnych wątpliwości, jeżeli chodzi o autentyczność. I właściwie wiele tych zdjęć można opatrzeć komentarzem. Część z nich pojawiło się już w roczniku legionowskim i są tam częściowo opisane, między innymi budowa tego słynnego krzyża pod Monte Cassino przez naszych saperów, ponieważ zbudowali go saperzy wywodzący się z legionowskiej jednostki. Oni tam walczyli wraz z Tadeuszem Szklarkiem. Natomiast ja namawiam naszego darczyńcę, żeby całościowo opisał losy swojej rodziny, zarówno pana Tadeusza, który walczył właśnie, przeszedł ten front, o którym mówimy, jak i również losy jego mamy i babci, czyli Danuty Jagiełłowicz i Wiktorii Szklarek, ponieważ może nie wszyscy wiedzą, ale są to dwie kobiety, które w czasie okupacji hitlerowskiej przechowały rodzinę żydowską Zawiesińskich. Przechowywały tą rodzinę z narażeniem życia, bezinteresownie, w swoim domku na cegielni. Dzisiaj, gdybyśmy to przełożyli na topografię dzisiejszego miasta, ten dom znajdował się Przed wejściem do kościoła przy targowisku miejskim, to tam była taka wydma i przy tej wydmie stał dom rodziny Szklarków. Tak więc Tadeusz walczył na froncie, walczył pod Monte Cassino, a w tym samym czasie jego żona wraz z mamą ukrywały pięcioosobową rodzinę Zawiesińskich, która przetrwała wojnę. Przetrwała wojnę i później jeszcze po wojnie utrzymywała kontakt z rodziną Szklarków, przyjeżdżała do Legionowa. Także to jest taka są takie niezwykle bogate życiorysy. I w związku z tym zachęcam właśnie pana Sławomira Szklarka do tego, aby opisał w jednej całościowej książce te losy legionowian, tak różne, a jednocześnie z jednej rodziny, żeby został trwały ślad, żeby upamiętnić. Natomiast te zdjęcia oczywiście w naszym muzeum będą przechowywane, będą udostępniane, mogą być również używane przez autorów publikacji. Na to mamy zgodę pana Sławomira Szklarka, więc myślę, że warto tą wiedzę popularyzować, pokazywać i zależało nam na tym, żeby też pokazać mieszkańcom, że warto przekazywać pamiątki do naszego muzeum, że są one tutaj należycie chronione i mam nadzieję, że ciekawie eksponowane.
To było trochę kłopotliwe, bo tych zdjęć ojciec przywiózł. W tej chwili jeszcze mam trochę, tu w albumie jest ponad 300, tam jeszcze drugie tyle bez mała jest. Przywiózł dobrze ponad 400 negatywów, z których zdjęcia są właśnie i w tym albumie. I te zdjęcia były robione od 1942 roku w Iraku, rozpoczął i skończył w 1946 we Włoszech. I przywiózł to wszystko do Legionowa. No i to tyle <laughs> właściwie. No ponieważ lata już swoje też mam, to tak postanowiłem to wreszcie jakoś uporządkowywać. No i chyba w jakimś sensie się udało, chociaż ta segregacja trochę trwała, muszę powiedzieć, bo jeszcze dopingował mnie syn, bo ten album kupił i mówi, no <laughs> słuchaj, weźmiesz się w końcu za te zdjęcia, czy nie? No i jakoś tak, ponieważ i 75. rocznica w tym roku bitwy, to tak postanowiłem to przyspieszyć. No i chyba się udało. No i to tak to wygląda. A w domu jeszcze są i negatywy, są inne materiały, książki, jakieś różne opracowania, rzeczy, które tak jak każdy tam nieomal żołnierz, który już wszedł do Monte Cassino, tam gdzieś znajdował, a to jakieś karty pocztowe pisane do Niemiec przez żołnierzy, czy jakieś karty, na których jeszcze jest gruz, ten pył, że tak powiem, z tych gruzów i tak dalej. No jest jeszcze trochę takich artefaktów, ale zastanawiam się <laughs> dalej nad nimi. No i to tak wyglądało. No i w 1946 roku, jak wrócił, no to zaczął się starać o pracę. No i I tak przetrwał, no chociaż miał tam trudne momenty, momenty miał trudne i no, ale jakoś przetrwaliśmy. Bo tam przychodzili różni panowie, tam podpytywali o to, o tamto. No i to wszystko chyba.